Paulina, trzy do jednego udaje nam się wygrać z drużyną z Rzeszowa. To bardzo radosna chwila, dlatego że pokazujemy, że jesteśmy w stanie wygrać praktycznie z każdą drużyną w tej lidze. Co dzisiaj zaważyło o tym, że, że, że ten mecz wygraliśmy i, i to dosyć wyraźnie trzy do jednego?
A to dlatego, że mam yy, Julii Nowickiej rękawki. Nie, nie, serio, tak naprawdę to yy, gratulacje dla całego zespołu, począwszy od sztabu i ich taktyki, po realizację, czyli nas na boisku, bo rzeczywiście trzymałyśmy się tego kurczowo. Yy, była determinacja, była odwaga, bo było bardzo dużo takich piłek sytuacyjnych, które, które dziewczyny potrafiły skończyć, a to wydaje mi się, że to jest sztuka i to, że potrafiłyśmy doprowadzić mimo wszystko te piłki z obrony, która była fa- fajnie prosperowała do jeszcze do ataku, no to już w ogóle cud malina, więc fajnie, fajnie wyglądał ten mecz, my się bardzo cieszymy. Yy, wiadomo, no tam przegrałyśmy trzy zero, wstydziłyśmy się tego meczu, nie chciałyśmy, żeby był taki, yy, żeby nie było powtórki, dlatego... Dlatego ja się cieszę, wielkie gratulacje dla wszystkich. Pokazujemy yy, jako zespół, że stać nas na bardzo dobrą grę. Yy, w tych dziewczynach naprawdę drzemie taki potencjał i fajnie, że one pokazują w tych meczach. To jest, dla nich to jest duży stres i fajnie, że się potrafią odnaleźć, bo, bo Rzeszów tutaj ten jeden set, myślałam, że się odbudują i pociągną to, ale jednak wytrzymałyśmy psychicznie też ten mecz i fajnie, że to się skończyło w czterech setach.
Wspomniałaś o tym pierwszym meczu, dlatego stąd moje pytanie, czy dzisiaj ten mecz był na luzie, w związku z tym, że już jesteśmy w tej szóstce, już nic nie zmieni nas, naszego szóstego miejsca. Czy on był bardziej tak na luzie, czy bardziej jednak chciałyście no, w jakiś sposób się zrehabilitować za ten mecz w Rzeszowie?
Znaczy na pewno nie myślimy, że już mamy tą szóstkę, no mamy już tą szóstkę, więc, ale nie myślimy, wtedy też nie było tematu, że z Rzeszowem musimy wygrać. Też podeszłyśmy do tego teoretycznie na luzie, tylko no troszeczkę chyba za bardzo spięte. Teraz to było zupełnie inaczej i no mówię, cieszę się, że przede wszystkim ta głowa wytrzymała, bo można by było tutaj się troszeczkę zestresować, a tak to wszystkie tutaj jedna za wszystkie, wszystkie za jedną, każda starała się pomóc drugiej i to naprawdę tak po prostu zagrałyśmy zespołowo i to pokazałyśmy i super, no cieszę się, <laughs> cieszę się.
Ja wiem, że trochę wybiegam może w przyszłość, bo jeszcze przed nami dwa mecze tej fazy zasadniczej, ale ten dzisiejszy mecz pokazał, że faza play-off to na pewno będą emocje w hali pod Dębowcem, jak i w tych meczach wyjazdowych.
Wiadomo, że nas traktują troszeczkę na, jako takiego sparring partnera przed Wielką Czwórką. To na pewno, ale no, my na pewno nie złożymy broni i staniemy murem. E, mamy jedną albo drugą łódź e, przed sobą, więc myślę, że e, mamy na, jedno, na jeden i na drugi zespół mamy patent, bo wygrałyśmy z nimi, e, więc myślę, że, że wszystko, mamy otwarte karty i możemy walczyć. Ja tutaj nie, nie stawiałabym nas jakoś, może nie w roli faworyta, ale na pewno nie na straconej pozycji.
Agata, zwycięstwo B K S Profi Credit trzy do jednego w dzisiejszym spotkaniu. No na pewno nie takiego meczu się spodziewałyście, tym bardziej, że, że na pewno macie gdzieś w pamięci ten pierwszy mecz tego sezonu, gdzie dość łatwo wygrałyście trzy do zera, ale dzisiaj lepsze Bielszczanki.
No, no dlaczego? No spodziewałyśmy się, że dziewczyny będą walczyć, zwłaszcza u siebie i, i naprawdę zagrały bardzo fajny mecz. My zagrałyśmy słabszy. Nie chciałabym powiedzieć o, o, o jedno słowo za dużo, więc na tym poprzestańmy. Mam nadzieję, że w Nysie będzie zupełnie inaczej.
No właśnie, bo póki co dla was walka tak o te trofea tak naprawdę dopiero się zaczyna, bo i Puchar Polski, no i wszystko wskazuje na to, że drugie miejsce po fazie zasadniczej da wam już od razu y, miejsce w półfinale y, Mistrzostw Polski.
No tak, no, no zobaczymy. No mówię, no ja jestem, generalnie jestem dobrej myśli, wiadomo, że jest niesmak ogromny po tym meczu. E, chciałabym bardzo, żeby każda z nas e, przemyślała i może skupiła się bardziej na sobie, na tym, co ma zrobić, a, a nie na ogóle. Po prostu.
Mimo wszystko zawsze chyba miło wraca się do Bielska-Białej.
No oczywiście, że tak, no najfajniejsze pięć lat w moim życiu. Jedne z fajniejszych, przepraszam, bo się inni obrażą, <laughs> ale nie, naprawdę super wspominam ten czas i, i do tej pory mam tutaj e, wspaniałych ludzi w Bielsku. Bardzo się cieszę. Oczywiście pozdrawiam wszystkich kibiców, rodzinę, także super, zawsze się tutaj fajnie wraca.
Trener Lorenzo Micelli mówi do zobaczenia. To chyba w finale Mistrzostw Polski w takim razie.
No być może, życzę wam tego z całego serca. <laughs>